Wywiad amerykański oraz wywiad brytyjski, czyli obok Mossadu dwa najlepsze wywiady na świecie, już podają informację, że Putin podjął decyzję o inwazji na Ukrainę. Wszyscy w dosyć paniczny sposób poza Ukrainą reagują na te doniesienia. Dyplomaci europejscy już są przesuwani z Kijowa do Lwowa. Wielu amerykańskich dyplomatów już opuściło Ukrainę, a w tym momencie nikt nie dostrzega, że Putin właśnie zrealizował swój pierwszy plan. Przejął Białoruś. Bez wystrzału, bez jakiejkolwiek siły, bez właściwie w sposób zupełnie bezinwazyjny przejął całą Białoruś. Dzisiaj minister obrony Białorusi stwierdził, że z uwagi na sytuację, jaka tam zaistniała w Donbasie, te wojska rosyjskie pozostaną, będą wspólne inspekcje robione. Tak sobie myślę, co ten człowiek pierdoli za głupoty? Czy on czasem wierzy w ogóle w to, co mówi? Prawda jest taka, że Łukaszenko, który jeszcze kilka lat temu stawiał się Putinowi, jeśli chodzi o chociażby o ceny gazu, miał taki czas, gdzie nawet Europa była gotowa z nim rozmawiać i on temu sprzyjał. Zresztą to Łukaszenko sprzeciwiał się zbrojnej interwencji tych jednostek OMON-u na Majdanie. <clears throat> No i teraz ten sam Łukaszenko oddaje Białoruś Rosjanom. I to już jest moim zdaniem nieodwracalne. Wojska rosyjskie już nie wyjadą z Białorusi. I kto wie, czy to nie był jeden z tych głównych celów Władimira Putina, czyli całkowite zagarnięcie Białorusi. Czy następna będzie Ukraina? Tak jak wam mówiłem, nie spodziewam się żadnej wielkiej inwazji. Nie będzie absolutnie ataku na Kijów. Będą to lokalne potyczki. Już są w Doniecku i w Donbasie, czyli w tych separatystycznych republikach. I to chyba wszystko. No i teraz Putin jako ten Taki pokojowo, ostatecznie nastawiony do Zachodu, wywalczy sobie od cholery rzeczy. Bo on przez te ostatnie lata, po tym jak zaatakował Ukrainę, był pod presją wielkich sankcji, które cały ten zachodni świat na niego nałożył. Jestem przekonany, że za to, że obieca, że jednak nie najedzie Ukrainy, te sankcje wszystkie będą mu pościągane. Ci wszyscy najwięksi dygnitarze, prezydenci jeżdżą do niego właściwie no, hurtowo już dzisiaj. Tak nikt nie chciał do niego jechać, żeby jakby no, dać mu do zrozumienia, że nie akceptuje się zajęcia Krymu. Ten facet wywalczył swoje. Będzie miał zniesione sankcje, zajął Białoruś i Nord Stream 2 będzie zrealizowany. Taka jest moja analiza geopolityczna tego wszystkiego, co dzieje się na wschodzie. Tyle ode mnie na niedzielny wieczór. Cześć.